Siemanko, siemeczki, z tej strony Rejkel i... Kurde. Zapo... Ja, ja nie mogę, jak jestem głupi. Zapomniałem się napić wody. Tak. Woda jest zdrowa. Szczególnie. E, dobra, dawno nie było Rejkela psychologa. Chciałem sobie od Re- Rejkela psychologa trochę odpocząć i robić bardziej takie luźne odcinki. I też nie było przez dziewięć dni, bo chciałem sobie troszeczkę odpocząć, ale spoko, jestem tutaj. I teraz będą się co kilka dni odcinki te, te jak zawsze pojawiały, nie martwcie się. I dzisiaj będzie temat jak schudnąć od znowu Kacpra. Dziękuję Ci, że dzięki Tobie mam tematy. I co? Zostawcie taki sam czerwony, czerwony przycisk, jak widzicie na moim paluszku. O, tam na dole. I co? Łapeczkę w górę i lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Mm. Tak. Yy, pierwszy punkt to jest nie jeść dużo jedzenia, no bo jak chcesz schudnąć, to żebyś się nie upychał tam tak hamburgerami na co dzień albo pizzą, wiesz o co chodzi, co nie? Yy, drugi temat, yy, punkt to jest, żeby zdrowo jeść, no żeby też się fast fooda, fast fooda to może raz na miesiąc albo coś w tym stylu, nie wiem. Zależy jak chcesz schudnąć, nie wiem czy jesteś gruby, nie wiem. Be- bez obrazy oczywiście. Żeby po prostu zdrowo jeść. Tak. Kiedyś miałem taką serię Gotuj z Rejkelem. Może tam nie były takie sma, y, takie aż zdro, zdrowe, zdrowe potrawy, ale można troszeczkę tak ująć. I jeżeli, jeżeli bardzo chcecie, jeżeli wybłagacie mnie w komentarzach i zostawicie z dziesięć łapek w górę, to wtedy dostaniecie odcinek. Dobra, z Rejkel gotuje. Rejkel gotuje dwa zero, o. Regularnie uprawiać sport, no bo jak sport uprawiasz, to wtedy jakby mm, wtedy jakby też chudniesz, bo regularnie ćwiczysz, wiesz o co chodzi. No i ewentualnie chodzić na siłownię, to jest punkt czwarty. I co? Ja do ten temat nie mam aż tyle wiedzy. Jeżeli chcesz naprawdę schudnąć, to nie wiem, chodź na siłownię, rób ćwiczenia, zdrowo się odżywiaj. To, co ci w dzisiejszym odcinku powiedziałem. Albo możesz pójść do jakiegoś dietetyka. Ja nie jestem dietetykiem, tylko jestem psychologiem. Co prawda dopiero w grudniu się zaczęła ta seria. Sobie tak wymyśliłem, tak po prostu, tak. O, zrobię sobie taką serię i teraz już dziewiąty odcinek z tego jest. I muszę to dla was robić. Ale jeżeli wam się podoba, to spoko mogę robić. Widać, że wam się podoba ta seria. To chyba najsławniejsza seria na moim kanale jest.
No. A, yy, wiem, że obiecałem wam na siedem łapek w górę pod filmem mówimy bekowe sytuacje z życia z Filipem.
Siedem. Siedem to jest górę.
Łapek w górę. To jest kolejny odcinek fejlowych.
Obiecałem wam i jutro będę go nagrywać z Filipem, bo Filip dzisiaj wraca, bo wyjechał na chwilę, ale to tylko na jakieś dwa dni wyjechał. I po prostu dzisiaj mm, wróci. Yy, Dzisiaj po lekcjach wróci, jutro gdzieś z nim to nagram. To będziecie mieli gdzieś tak może w czwartek, bo chyba dzisiaj to jeszcze wrzucę. Będziecie mieli najprawdopodobniej jedenastego marca. Najprawdopodobniej. Więc co, to tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Wiecie co robić i co? Chyba tradycyjnie, tradycyjnie żegnanko. Pa, nara, cześć i czołem.